No a na tym wywiadzie było, znaczy takie ona czasami zadawała takie bardzo osobiste, czy, czy ja, czy mam jakiś żal, czy, czy wydaje mi się, że, że z tego powodu, że, że taka atmosfera w domu, czy dlatego moje życie się nie ułożyło. Ja mówię, y, trudno mi cokolwiek powiedzieć. A, czy chciałam wyjechać? Tak, chciałam, nie wyjechałam. Ja mówię, y, y, oczywiście, że jak, że jak ktoś ma młody, ma jakieś plany i, i, i coś się zdarzy i, i, i ktoś, po, załóżmy, y, przeszkodzi w zrealizowaniu, to mu się wydaje, że to już jest koniec świata. Potem ja nie mogę, mówię, e, to powiedziałam, yy, bo sobie przypomniałam twoje powiedzenie, jak ja mówiłam, a chciałam to, chciałam tamto, a ty powiedziałaś, mnie by nie było. No jasne, ciebie by nie było. Więc takie gdybanie, co by było gdyby, to ja to przerabiałam z moimi rodzicami. Też moja mama mówiła, mogłam wziąć swoją lodzię z Łodzi, by przyjechała. To tato mówił, a ja miałem brata i bratanka. Teraz jesteśmy mądrzy, co by było. Jakbym przytrzymał brata, to by został. Skąd wiedziałem? Mówi, po, po fakcie można, mówię, a gdybym to, tamto. Ale w momencie, kiedy coś się dzieje, to niczego nie ma. Tak samo ja mówię, y, czy, czy coś jest, czy, czy, czy przez to, że ta, tak, takie przeżycia moich rodziców, czy dlatego ja byłam y, zamknięta, czy, czy to jest jakby pochodną tego, że moi rodzice przeżyli Holokaust. Ja mówię, a to proszę pani, proszę nie do mnie kierować, bo ja tego nie jestem w stanie ocenić. Ja mówię, to jakby był psycholog, socjolog, zadawałby pytania, umiał y, w jakiś sposób, y, zna pewne zależności i mógłby ocenić, czy to wpłynęło. Ja mówię, w pe- pewien sposób może tak. Y, ja mówię, jak większość rodziców, którzy po wojnie mieli dzieci y, i które... I, i, i ja, aha, ona mówiła, pani powiedziała takie słowo, że pani jest zamiast. Ja mówię, i pani tego nie rozumie, tego, tego pytania, tego sformułowania, bo jestem zamiast tej rodziny, która zginęła. I byłam, i stąd ta troska wszystkich rodziców o to pokolenie urodzone po wojnie, bo, bo, nie, mia, bo nie mieli sióstr, braci, yy, rodziców yy, i innej da, dalszej rodziny, tylko mieli to męża i dziecko. Ja mówię, i to było, i to było to największe. I stąd troska o te dzieci. Ja, ja mówię, i, i potem, potem pani o, o syna, ja mówię, no i to, to jest naturalne. Skoro mnie tak wychowywano, y, y, To tak samo ja drżałam na niej. Zresztą i to jest normalne. Ja mówię, tak, takie, takie żydo, żydowskie matki nazywane są w Izraelu Polanit, matki Polki, żeby zjadło, żeby, żeby, żeby było. Ja mówię, jak, jak, jak wiele różnych czynników, yy, które, które dotyczyły okupacji, jak potem one były stale w obecności w domach. U każdego inne były powtarzane słowa, przyzwyczajenia. Ja mówię, y, y, mojej mamy doswiadczenia wojenne y, przekładały się na to, że moja mama nie wyszła do miasta niezadbana. Malowała włosy, to inna sprawa, ale malowała usta, yy, nie było wtedy różu, to podszczypała się, mówię, tak jak w czasie okupacji, kołnierzyk, kola, korale czy broszeczka, żeby wyglądać dobrze. I mi wytłumaczyła, bo jak dobrze wyglądała przy tych wszystkich selekcjach, trzeba było na podwórko wyjść, to wybierano osoby, które źle wyglądały, które były zrezygnowane, brudne, niezadbane, to one już się nie nadawały do pracy, im się już nie, one już były zniechęcone, one były zrezygnowane. No i ja mówię, i, i wiele różnych innych rzeczy, o których ja w tej chwili nie umiem sobie przypomnieć, ale pewne to, to, to funkcjonowało w domu. Ja mówię, kęs jedzenia nie, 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 niezniszczony. Tato jadał wodzianki. Ja mówię, to nie znaczy, że nic więcej nie miał, tylko suche, suchy chleb. Ale nie, nie wolno było się zniszczyć. Nie nadawało się już do ukrojenia. Zczerstwiał, bo musiało być zawsze na zapas. Jak było y, okrągły chleb, chodziłam do piekarza w alei, tam w podwórku był y, piekarnia. Tam pod koniec, w ostatniej y, y, klatce. I prosto z pieca na takiej łopacie wysuwano okrągłe, duże chleby, gorące. Przynosiłam do domu, myśmy z mamą uwielbiały taki gorący chleb posmarowany masłem, się roztapiało. Ojciec się wściekał, że to jest niezdrowo. I jak już było pół chleba, to on już kazał następny kupować, bo musi się zestarzeć. Bo on musi mieć pewność, że, że tego chleba nie zabraknie. To, to, to było z okresu okupacji. A, a, a przypomina mi się też, jak Tamara, yy,
Sztyber.
tak, która prowadziła stołówkę Fundacji Laudera na, na, na wczasach.
To ona powie, były wtedy turnusy w Rychwałdzie. Rodziny, młodzież, dzieci Holokaustu. I ona mówi, najgorzej to jak są dzieci Holokaustu. Ja mówię, czyś ty oszalała, przecież mnie, mnie się wydawało, że najgorzej, najwięcej jedzą młodzi, młodzież, która rozwija się. Ona mówi, nie, bo dzieci Holokaustu, wbrew, chociaż osoby starsze, schorowane już, ale oni yy, to, co zostało, albo co by było jeszcze, nie zostawiali nic na talerzach. Po prostu bra- wiecznie wszyscy brali na zapas. Zostało im to z okresu okupacji. I, i w kieszeniach mie- mieli chleb i, i po prostu jak to odejść od stołu, a to zostało niezjedzone.